Witam Was, kochani, na kanale Serce do Serca. Dzisiaj chciałabym krótko odpowiedzieć Wam na pytanie, jakie zadajecie, dlaczego cierpię w relacjach. Cierpisz dlatego, ponieważ obiekt wiary został błędnie wybrany. Im większą masz wiarę, tym mniej powinieneś chcieć szczęścia od drugiej osoby czy rzeczy z tego świata. Im większa Twoja wiara, tym bliżej Tobie serce do serca z Twoim Bogiem, z Twoim Zbawcą. I tym mniej odbija się na Tobie wszelkie inne cierpienie z zewnątrz. To nie znaczy, że cierpienie znika. Ono jest nadal, ale nie jest już dla Ciebie powodem utrapienia. I o tym mówił Jezus, że chociażbyśmy mieli wiarę jak ziarenko gorczycy, moglibyśmy przenosić góry. I jest to piękna przenośnia, ponieważ możesz przenosić góry w swojej relacji. I demon działa w bardzo podstępny sposób. Najpierw pokazuje ci pięknie opakowany prezent. I to nie znaczy, że ta osoba jest demoniczna, tylko chodzi o to, co dzieje się pomiędzy tobą a myślami od demona. On pokazuje ci pięknie zapakowany prezent. Ty współpracujesz z nim zamiast współpracować z łaską, nakręcając się wobec tego, jakie ty masz oczekiwania na temat tej wizji drugiej osoby. Idziesz z tymi oczekiwaniami, czyli z tym wielkim ładunkiem, który na początku wydaje się być ekscytujący. W końcu znalazłeś ten diament, znalazłaś ten diament. Idziesz z tym ekwipunkiem, naładowana pozytywnymi bodźcami. Demon podstępnie wkrada się z przywiązaniem do tej osoby i do tego, co chcesz pozyskać, czyli znowu cofamy się, że obiekt wiary został błędnie wybrany. I chociaż na początku jest kolorowo, bo na początku idealizujemy drugą osobę, to w momencie, w którym czar emocji pryska, nagle się męczymy. Męczymy się dlatego, wróćmy do początku, obiekt wiary został błędnie wybrany. Nie z takim bagażem mamy wchodzić, nie z oczekiwaniami. Oczekiwania równa się zranienia i męczenie się i cierpienie. I tak jak wspomniałam, każdego dnia dotyka nas cierpienie, ale to od naszej wiary i od tego, gdzie ją ukierunkujemy, jest zależne to, czy będziemy się z tym cierpieniem męczyć. Druga osoba jest nam dana po to, aby była dla nas kompanem w drodze do zbawienia. Oczekiwania powodują, że my zaczynamy na tą osobę patrzeć przedmiotowo i pomimo, że mieliśmy piękne zamiary, nawet chcieliśmy żyć w czystości, nawet chcieliśmy tą osobę, że tak powiem, może nie przebóstwiać czy ubóstwiać, ale dać jej jakieś dobro od nas, to jeżeli w naszym załadunku było dużo oczekiwań i dużo wizji na tą osobę i życie z nią, to prędzej czy później pojawi się cierpienie. I to cierpienie jest bardzo dobre, ponieważ ono pokazuje ci, że musisz znowu się na nowo narodzić, na nowo narodzić do miłości, która jest w Jezusie Chrystusie, czyli zmienić obiekt wiary, zmienić obiekt, który ma ci tę miłość dać, wypełnić. I tak samo nie przywiązujmy się do niczego z tego świata, do rzeczy materialnych, do naszych sukcesów, planów, marzeń. To wszystko jest jak mydlana bańka, wypuszczona ze źródła Bożego dopustu i może się rozmyć w mgnieniu oka, nie zauważymy jej. Więc dziś coś jest, jutro czegoś nie ma. I wszechświat jest nieskończenie wielki. Planeta Ziemia jest jedną wielką marnością, która jest upadła, ponieważ zgrzeszyliśmy przeciw miłości Bożej. I jest to szkoła duchowa tutaj na tej ziemi. Przez nasz grzech jest dla nas szkołą, nie jest już rajem, ponieważ właśnie wkradł się demon, który próbuje nasze myśli ukierunkować na tą materię. I tą materią nie musi być tylko to, co widzimy, to nie musi być zniewolenie poprzez nieustanne czytanie książek, oglądanie telefonu, przeglądanie co chwilę wiadomości, pracoholizm, chęć pozyskania aprobaty od ludzi z zewnątrz, chęć udowodnienia czegoś sobie w świecie, perfekcjonizm, złość, zawiść, zazdrość. To są wszystko rzeczy, które nas obciążają. Diabeł kryje się w szczegółach i to nie jest powiedzenie, które nie jest godne większej refleksji, a jest bardzo godne refleksji z racji tego, że bardzo często my myślimy, że ten człowiek jest zniewolony przez złego ducha, bo ten to dopiero zazdrości, jest gniewny <clears throat> i tak dalej. A w mgnieniu oka my nie zauważamy, że w naszym życiu jest mało duchowej przestrzeni, mało czasu na modlitwę i jesteśmy znowu pogrążeni w niewłaściwych obiektach, czyli znowu nasza wiara została zachwiana i znowu źródłem naszej radości są rzeczy z tego świata. To jest nieustanny skan, skanowanie swojego wnętrza i jest ono na tyle potrzebne, aby sobie je przypominać, jako taki budzik. <laughs> Najlepiej sobie taki budzik ustawić w naszych sercach, aby ten skan się co jakiś czas włączał, najlepiej chociażby kilka razy w miesiącu.
Gdzie jest moje serce, albo lepiej, w czym jest moje serce? Jeżeli w Bogu i nieważne, co się w Twoim życiu dzieje, Ty mówisz: chwała Ci Boże. Nie zdałeś egzaminu? Chwała Ci Boże. Samochód Ci się popsuł? Chwała Ci Boże. Dziewczyna Cię zostawiła? Chwała Ci Boże. Zdrowie Ci się zepsuło? Chwała Ci Boże Ojcze. Nie jest to proste, kiedy obiektem i źródłem naszego szczęścia nie jest Bóg. To nie jest to łatwe. Ale kiedy źródłem naszego szczęścia jest Bóg, żywy Bóg, to jest możliwe powiedzieć chwała Ci Boże. Wiecie, jest też możliwe powiedzieć: Boże Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Także wróćmy do źródła i jeżeli oglądasz ten filmik i nie do końca wierzysz w to, że Bóg istnieje, to chcę Ci powiedzieć, że istnieje. Bo gdyby nie Bóg, to cierpienie, przez jakie w życiu przeszłam, doprowadziłoby mnie do ruiny, a brak zdrowia, które zaowocowało w moim życiu poprzez pewne czynniki, na które nie miałam wpływu, a nawet i dołożyłam po prostu pewnymi czynnikami aktywację pewnych rzeczy w moim organizmie, nie byłabym w stanie udźwignąć i nie byłabym w stanie nagrywać do Was i mówić o miłości, cieszyć się i uwielbiać Boga właśnie w utrapieniach, właśnie w nędzach, właśnie w różnych niepowodzeniach. Bóg jest, właśnie On się objawia, Jego moc objawia się w naszej słabości. Także powiedzmy razem: chwała Ci Boże Ojcze za każdą ruinę w moim życiu, na której odbudowałam miłość do Ciebie i Ciebie uczyniłem punktem odniesienia względem mojego życia i całej radości, jaką pragnąłem pozyskać. Błędnie to ukierunkowałem, ukierunkowałam, ale dziś znowu Ty jesteś na pierwszym miejscu. Amen.